Piotruś Pan i piraci. Według powieści J.M. Barriego. Piotruś Pan i piraci. Głuptas Smee.
Nie tak szybko!
Safanduły! Jeśli chcecie gnać tak jak wicher, musicie mu dać się ponieść! <laughs> Więcej odwagi! <laughs>
Ja nie umiem.
Próżny gniew, Posejdonie! Choćbyś stępił swój trójząb, i tak nie zdołasz zatopić wesołego Rogera! Ruszajcie się żwawiej, albo pogłaszczę was hakiem! Steruj dziobem do wiatru, Smee! Słyszysz, ośle?
Już się robi, co tylko pan kapitan powie.
Zwijać żagle, bo nas zagna na antypody!
Coś mi się widzi, drogi przyjacielu, że ten tajfun to zaproszenie do piekła od samego Lucyfera.
Nocy nowy sitka! O! O! Brakuje tylko gradobicia! O! O! O!
O! Tego już naprawdę za wiele!
Trzymaj ster, bo pójdziemy na dno, Smee!
Tak jest! Mamusiu kochana, ale dymie!
Smee za burtą!
Słuchaj, nie wieje. Przeczekam tu burzę.
Czy ktoś z was widział moją fletnię?
Ja nie widziałem, Piotrusiu.
Nie, Piotrusiu.
Nie stój tak, Janku. Masz już pełne wiaderko.
Daj, ja to zrobię. <laughs> O, i już wiaderko puste. <laughs>
Hurra! Bitwa!
Natychmiast przestańcie. Piotrusiu, dlaczego zawsze wszystko obracasz w zabawę?
Bo zabawa to podstawa.
Czy ty się w ogóle nie martwisz o dzwoneczka? Mogło jej się coś stać.
Dzwoneczek da sobie radę. Zna Nibylandię jak własną kieszeń. Kto ostatni w pirackiej zatoce, ten jest zgniłe jajko. <laughs>
O, rety, umarłem czy nie? Nie, na raj mi to nie wygląda. O, może nie. Au, tak, tam. To nie sen ani raj. W takim razie co?
A niech mnie! Co tu robi ta mała wiedźma? Chodź no tu, to cię przyszpilę!
Ale wpadłam z deszczu pod rynnę. Poszedł sobie?
Eureka! Doznałem olśnienia. Jeśli za nią pójdę, dojdę do kryjówki Piotrusia Pana, a wtedy... Wtedy co? Wiem. Zaprowadzę tam swojego kapitana. Piotrusia posiekamy, a ja będę bohaterem. Ach, te przeklęte krzaki z kolcami. Zawsze wpadam w ich sidła. Puszczaj, ty badylu wstrętny. Lecę! Nie myśl sobie, że mnie zgubisz. Gdzieś ty wlazła? Tak mało brakowało, a znalazłbym Piotrusia Pana. Zostałbym bohaterem. O mały włos. Kapitan byłby ze mnie dumny. Tymczasem... O, do licha! Czy mnie wzrok myli? To fletnia Piotrusia Pana. Podziemny dom musi być blisko. Nie ma chwili do stracenia. Idę po kapitana. Wrócę tu z nim po moich znakach. Aha. A wieczorem uczcimy to beczką rumu. Ha, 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 ha.
Czy ja dobrze zrozumiałem, Smee? Śledziłeś dzwoneczka, aż trafiłeś na podziemny dom. I chcesz, żebym ja poszedł tam z tobą?
Tak jest, kapitanie. Oznaczyłem nawet drogę.
Co też ty powiesz, poczciwy Smee? Twój maleńki rozumek aż tak się wysilił?
Gdzie tam, kapitanie? Za to mój Janek Korkociąg zwijał się jak fryga.
Dowód, Smee. Jeśli istotnie nie łżesz, to chcę mieć dowód.
Dowód? Zaraz, niestety nie posiadam takowego.
Jedna rzecz działa na mnie niczym płachta na byka. To bójdy osłów, którzy twierdzą, że Piotruś jest w zasięgu mojej ręki. Bezczelne żarty takich błaznów jak ty. Nie udał ci się ten dowcip. Już więcej nie będziesz sobie ze mnie kpił, bosmanie. Malins, natychmiast zakuj go w kajdany.
Tak, kapitanie.
Załoga, schodzimy na ląd! No, Smee, nie jesteś jednak taki bezmyślny.
O, dziękuję.
Czy wiesz, co to znaczy, bosmanie?
Że zamiast na klawesynie będzie pan teraz grał na fletni.
Nie, ty jerychońska trąbo! To znaczy, że zaraz złożymy Piotrusiowi wizytę i nareszcie dobiorę się temu ptaszkowi do skóry!
Koniec z tobą, Hak! Ach, związać go i rzucić na obiad gadzinie!
No, Hak, mowę ci odebrało?
Dlaczego ja zawsze muszę być hakiem?
Nie ma co z nim gadać! Brać go, chłopcy! Gdzie znalazłeś tę szmatkę?
W cierniach niedaleko domu.
To własność bosmana Smee, jeśli się nie mylę.
Widzi pan, kapitanie? I mój znak, jak na dłoni.
Jeden to za mało, Smee. Gdzie jest następny znak?
Tutaj, kapitanie.
Tutaj!
Dobra robota, Smee. Naprzód, załoga! Każdy, kogo schwytacie, jest wasz, ale Piotruś należy do mnie! <laughs>
To tak. Mamy chyba nieproszonych gości. Już ja się z wami zabawię. A! <laughs> Co powiecie na chowanego? <laughs>
Daleko jeszcze, Smee?
<laughs> Już prawie jesteśmy u celu.
Co za pomysł. Wystarczy, że dotknę stopą lądu, a już mnie mdli.
Jeszcze tylko parę kroczków. Mój szósty zmysł się nie myli. O.
O.
Na kości Flinta. To jakieś czary.
I co, Smee? Gdzie niby jest ta kryjówka Piotrusia Pana?
Nie mam pojęcia, co się z nią stało. O!
Kto jest większym głupcem? Ty, który nie znalazłbyś nawet wieloryba w miednicy? Czy ja, bom ci zaufał?
I jeśli mam być szczery, to myślę, że nie ja.
A więc dobrze, Smee.
Wy do szalupy! A ty, ośle, zawiodłeś mnie po raz ostatni. Nie będę jednak wieszać cię na maszcie. Pozwolę, by los sam się z tobą rozprawił.
O, kapitan jest taki łaskawy.
Od dzisiaj jesteś dla mnie persona non grata.
Tak, kapitanie, to dla mnie wielki zaszczyt.
Nic do ciebie nie dotarło?
Już nie należysz do naszej załogi. Wynoś się!
Idź precz, lądowy szczurze!
2 kosze jagód, 4 kosze jabłek. Michasiu, ile koszy malin nazbieraliśmy?
Rety, jedzenie. Mój żołądek skurczył się już niczym pusty bukłak po grogu.
To nam powinno wystarczyć na kilka tygodni.
Jakie piękne te jabłka.
Zdaje się, że nie wzięłaś mnie pod uwagę, panienko. Więc jeśli nie chcesz, żebym posiekał tego małego pędraka na sznycle, to w tej chwili oddaj mi te owoce.
Zostaw go! O!
Trzeba mu dać nauczkę.
Biedak był po prostu bardzo głodny.
Właśnie, zjadł nam wszystko. A mnie wystraszył na śmierć.
Słuchajcie, co wam powiem! Hak wyrzucił Bosmana z załogi!
I teraz my mamy go na karku. Posiekać go!
To kiepski pomysł.
A więc pewnie ty masz lepszy.
Żebyś wiedział, Piotrusiu. To znaczy, prawie.
Nie umiem nawet wykrzesać ognia. Do diaska. Cóż wart jest pirat bez okrętu i kapitana? Sam jak palec.
Masz, spróbuj tym.
Kto tu jest?
To ja. Czy mama cię nie nauczyła, że za pomoc się dziękuję?
O czym ty gadasz? Ja nie znam żadnej mamy.
Nie wiesz, kto to jest mama?
No chyba mówię, że nie wiem. Co z tobą? Nie dosłyszysz?
Biedaczek. Mama to ktoś najważniejszy w życiu.
Czyli kapitan Hak.
Skąd? Kiepska byłaby z niego mamusia. Na mamę zawsze można liczyć.
A, więc to raczej miło mieć mamę.
Pewnie. Mama cię ochroni, da ci jeść, ukołysze do snu, a nawet...
To całkiem jak mój okręt. Znaczy, już nie mój. Wesoły Roger.
No, tak, może być okręt.
Chciałbyś tam wrócić?
I to jak? Gdyby tylko kapitan mi na to pozwolił. Wiem, musiałbym mu dostarczyć samego Piotrusia. Do czorta, ten krzemień wcale nie jest lepszy.
Jeśli chcesz, pomogę ci rozpalić ognisko. Połóż nóż i krzemień i stań za drzewem.
To miło z twojej strony, może nawet ci podziękuję.
W ten sposób okazuje pan wdzięczność?
Jak? <laughs> Wystarczy, że daruję ci życie, <laughs> ale za to pójdziesz ze mną do mojego kapitana. Piotruś sam się o ciebie upomni. <laughs>
Puść to Bogu ducha winne dziecko!
Kapitanie, wrócił pan po mnie!
Nie miałem serca odpłynąć!
Ma mnie schwytać i oddać w ręce Haka?
No właśnie. Inaczej się go nie pozbędziemy.
A gdzie w tym wszystkim zabawa?
Ty mnie jeszcze pytasz? To będzie wspaniała przygoda. Spłatasz Hakowi figla na jego własnym okręcie.
No, zbliżcie się, małe tchórze! Wszyscy naraz czy osobno? Dam ja wam szkołę!
To się może źle skończyć.
Widzę, że nie mam wyjścia.
Słuchaj, pozbędziesz się Bosmana i zakpisz z Haka. O ile się nie boisz.
Ja nikogo się nie boję. Chyba wiesz.
Panie Smee, zgadza się pan na nasz plan?
Zgadzam się na wszystko, bylebym znów był na swoim okręcie.
Tylko niech pan nie zapomni, że kiedy już będzie na pokładzie, ma pan uwolnić Piotrusia.
Uwolnić cię? Dlaczego?
Bo dałeś nam swoje pirackie słowo honoru.
No tak, racja, rzeczywiście.
Chodźmy, szkoda czasu.
Chwilka, ty jesteś więźniem, więc ja prowadzę.
Wiecie, co macie robić, prawda?
Pewnie, Wanda, to dla nas pestka.
Bułka z masłem.
A niech mnie dunder świśnie! Albo mam przywidzenia, albo muszę się uszczypnąć, bo zdaje mi się, że śnię. Szalupa!
Śledziłem go całe 2 dni.
Tak, a nie było cię tylko jeden.
A kiedy wreszcie dopadłem hultaja, sieknąłem go raz, a potem jeszcze raz, dla pewności.
Coś nie widzę śladu tej walki. Jest gładki jak tafla wody podczas morskiej ciszy.
To znaczy, że chłopak szybko się wylizał, nie?
Od wielu lat czekałem na ten dzień. Jutro nareszcie wyruszę na morskie podboje, a ty znikniesz w gardzieli krokodyla.
Też mi powód do dumy. Przecież to wcale nie ty mnie schwytałeś. <laughs> Pięknie, najgłupszy bosman, jaki chodzi po tym świecie, dokonał w jeden dzień tego, czego ty nie mogłeś przez tyle lat.
Twoje niecne kalumnie nie wyprowadzą mnie z równowagi, chłopcze. Bestia już na ciebie czeka. Drogi Smee, choć przyznam szczerze, najchętniej sam bym z nim skończył, oddaję tobie ten przywilej. Będzie to lekcja savoir-vivre od zaiste światowego dżentelmena.
Tak jest, kapitanie, dziękuję. No, chodź malutki, pójdziemy na mały spacerek.
Teraz szybko. Niech pan przetnie linę, a ja udam, że sam się uwolniłem.
A niby dlaczego miałbym to zrobić?
Bo dał pan słowo.
A, więc teraz je cofam. <laughs>
Oto dźwięk, który jest niczym balsam dla moich uszu. Do widzenia, Piotrusiu, a raczej żegnaj. Już się więcej nie spotkam. Gotujcie się do drogi, bo jutro wyruszamy w morze!
Hurra! Niech żyje kapitan Hak!
Opracowanie wersji polskiej Start International Polska. Reżyseria Ewa Złotowska. Dialogi polskie Katarzyna Chustecka. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Bogumiła Adler. W wersji polskiej udział wzięli Piotruś Jacek Kopczyński, Hak Janusz Bukowski, Smee Marek Frąckowiak, Malins Mirosław Zbrojewicz, Starki Mieczysław Morański, Mason Wojciech Paszkowski, Wanda Iwona Rulewicz, Michaś Iga Ławrynowicz, Janek Jonasz Tołopiło, Dzwoneczek Sara Mildner i inni.